Cześć, z tej strony Kaufland na 6, no i w dzisiejszym odcinku chemia dla klasy ósmej szkoły podstawowej. No i w dzisiejszym odcinku szybko, bez obliczania jeszcze zadań, po prostu takie wprowadzenie, kwasy, wzory i nazewnictwo. No i mamy kwasy, dzielimy na beztlenowe i tlenowe. Beztlenowe to na przykład HCl, czyli kwas chlorowodorowy, HBr, kwas bromowodorowy, H2S, kwas siarkowodorowy i HI, kwas jodowodorowy. No i kwasy tlenowe H2SO4, kwas siarkowy 6, H2SO3, kwas siarkowy 4, HNO3, kwas azotowy 5 i jeszcze tu u góry HNO2, kwas azotowy 3, H3PO4, kwas fosforowy 5, H3PO3, kwas fosforowy 3. No i mamy H2CO3, kwas węglowy. No i po prostu, czy jak się układa nazwy kwasów, no to w tych beztlenowych jest, jak mamy O, tlenowe i mamy zawsze O, czyli tlen, no to po prostu mamy kwas, bo jak jest wodór, to zawsze jest kwas. No i mamy nazwę pierwiastka, jak jest ten, to owy, czyli siarkowy, azotowy. No i tam właśnie wartościowość. Wartościowość atomu centralnego. A jak jest beztlenowy, no to wodor, jakby nie ma tego tlenu, jest po prostu jest chlorowodorowy. HBr, kwas bromowodorowy. Nie, to się tak, wodor, no, inaczej, nie? No po prostu, jak tu mamy kwas siarkowy, kwas azotowy, to mamy kwas chlorowodorowy, kwas bromowodorowy i tak dalej, i tak dalej. Tam jest wodorowy, wodorowy, wodorowy. A tu mamy siarkowy na przykład, nie? A tam zawsze, nie wiem, bromowodorowy. Po prostu dodaje się to wodorowy. Kwas siarkowodorowy, nie? No i rysując, no i tu mamy jeszcze właśnie taki wzór sumaryczny, to co zawsze. Strukturalny, może. No i patrzymy, dwa wodory, jedna siarka, cztery tleny. No to tlen zawsze musi być obok wodoru. No tlen ma dwa wiązania, więc jeden tlen ma dwa wiązania, nie? No i jest obok wodoru. Siarka, tu mamy do każdego tlenu dwa wiązania. No i to jest, siarka jest naszym atomem centralnym, jak tu widzimy.
I po prostu ta szósteczka, nie? To jest wartościowość atomu centralnego, czyli liczba wiązań. No i patrzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i zgadza się. Kwas siarkowy 6, nie? Rysując wzór strukturalny kwasu tlenowego, pamiętamy, że aby po każdym atomie wodoru zapisać atom tlenu. No i narysuj, tu mamy przykłady, narysuj wzory strukturalne podanych kwasów, no to H2SO3, no to mamy H, 2, S, no i O3, nie? Dwa tleny i jeszcze jeden, czyli O3. No i HNO3, czyli wodór, tlen, azot, no i dwa tleny. No i tu atomem centralnym jest ten, nie? No. Azot, nie? No tak chyba. Dobra. No i teraz reszta kwasowa, to jest banalne. To mamy H2SO4, no i po prostu to, co jest za H2, to jest reszta kwasowa. Możemy sobie to narysować, ale nie wiem, czy to coś zmieni. Wartościowość reszty kwasowej, czyli wartościowość reszty kwasowej jest równa liczbie atomów wodoru w cząsteczce kwasu. Czyli jak tu jest 2, to to ma wartościowość 2. Jak tu by było 10, to to ma wartościowość 10 i tak dalej. No tu mamy H3BO3, trójka i trójka, czyli ta reszta kwasowa ma wartościowość 3. No i tu dwójka i tu dwójka, czyli ta reszta kwasowa ma wartościowość 3. Dobra, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Przypominam o zostawieniu subskrypcji, łapeczki w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Nara.